Witajcie w naszej dyskusji. Analizujemy dziś ym, taką propozycję projektu obywatelskiego, który nazywa się Świadomy Obywatel, Silne Państwo. Ten projekt, jak, jak możemy przeczytać w materiałach, no, wyrasta z takiej, powiedziałabym, głębokiej diagnozy kryzysu zaufania, zaufania do instytucji publicznych i no, powszechnego poczucia bezsilności obywateli w Polsce. Jego ambicją jest y, wzmocnienie społeczeństwa obywatelskiego, głównie przez edukację prawną opartą na konstytucji oraz, co wydaje mi się kluczowe, przez stworzenie mechanizmów takiej oddolnej kontroli działań aparatu państwa. Centralnym punktem naszej rozmowy będzie zatem takie pytanie, czy taka oddolna inicjatywa obywatelska, no właśnie jak ten projekt Świadomy Obywatel, Silne Państwo, może realnie zaradzić tym głęboko zakorzenionym problemom systemowym w relacjach obywatel-państwo, które, no, trzeba przyznać, sama chyba trafnie diagnozuje. Ja tutaj będę argumentować, że to proponowane w projekcie podejście oddolne jest nie tylko wykonalne, ale wręcz powiem więcej, stanowi konieczny, taki fundamentalny krok do zainicjowania realnej zmiany.
Mhm. Ja natomiast postaram się przedstawić perspektywę, no może trochę bardziej sceptyczną, bo choć doceniam oczywiście diagnozę i, i szlachetność intencji, no to jednak będę kwestionować, czy taka inicjatywa mimo wszystko ma wystarczającą siłę przebicia, no i czy ma odpowiednie narzędzia, żeby skutecznie zmierzyć się ze złożonością, z bezwładnością, a, a nierzadko też po prostu z celowym oporem istniejącego systemu państwowego.
Znaczy w tej trafnej identyfikacji fundamentalnego problemu, jakim jest, no nie da się ukryć, powszechne poczucie bezsilności obywateli i z tym związany głęboki kryzys zaufania do instytucji państwa. Materiały źródłowe, które analizujemy, dostarczają przecież konkretnych, często no, bulwersujących przykładów tej patologii. Mamy sprawę na przykład siłowego odebrania dzieci matce, gdzie wydaje się, że zignorowano konstytucyjną zasadę dwuinstancyjności postępowania, a tę gwarantuje przecież artykuł sto siedemdziesiąt sześć Konstytucji.
Mhm.
Mamy też ten przypadek sędziego, który, jak czytamy, miał dopuścić się kradzieży i, jak wynika z opisu, no, unikał odpowiedzialności, zasłaniając się immunitetem. To są takie sytuacje, które w oczach obywateli po prostu ilustrują arogancję władzy, no i utrwalają to szkodliwe przekonanie o istnieniu jakiejś kliki czy grupy uprzywilejowanej działającej jakby ponad prawem. W odpowiedzi na tę no, gorzką diagnozę projekt słusznie postuluje konieczność takiego obywatelskiego przebudzenia, a jego fundamentem ma być, co ważne, elementarna znajomość praw gwarantowanych przez Konstytucję, dokument, który powinien być przecież taką tarczą dla obywatela.
Proponowane metody działania no, nie wydają mi się wcale utopijne. Kampania edukacyjna, która wykorzystuje zarówno nowoczesne, dynamiczne kanały jak TikTok, e, docierające do młodszych odbiorców, jak i takie tradycyjne formy ulotki, plakaty, a nawet, jak czytamy, megafony, to wszystko ma potencjał dotarcia do szerokiego grona Polaków. Jednak kluczowym, takim innowacyjnym elementem jest plan stworzenia tej sieci Pełnomocników Narodu Polskiego, P N P, oraz, co też istotne, standaryzacja dokumentów. Mówimy tu o gotowych, łatwo dostępnych wzorach wniosków, zawiadomień czy nawet protokołów proponowanych do użycia przy zatrzymaniu. To daje obywatelom konkretne, praktyczne narzędzia do działania, do reagowania na dostrzeżone nadużycia. Wierzę głęboko, że właśnie taka oddolna, zorganizowana, świadoma swoich praw presja społeczna i systematyczna kontrola mogą wymusić na aparacie państwa większą odpowiedzialność i transparentność. To może być ten pierwszy, absolutnie konieczny krok w tym długim procesie odbudowy fundamentów państwa prawa.
No tak, zgadzam się, że cele, jakie ten projekt przed sobą stawia, e, czyli no, zwiększenie świadomości prawnej obywateli, budowa sieci zaangażowanych aktywistów, a co za tym idzie, wzmocnienie kontroli społecznej, są nie tylko ambitne, ale w obecnej sytuacji społeczno-politycznej no, wydają się wręcz paląco potrzebne. Trudno też oczywiście polemizować z trafnością diagnozy wielu problemów, które są ilustrowane tymi przytoczonymi w materiale przykładami. Sprawa odebrania dzieci, wspomniana kradzież z udziałem sędziego, ale też inne opisane sytuacje, jak to absurdalne odrzucenie przez sąd dowodu wideo tylko dlatego, że nie był opisany sekunda po sekundzie.
Mhm.
No czy to skandaliczne umorzenie przez prokuratora sprawy o molestowanie dziecka, gdzie czyny miały zostać zbagatelizowane jako erotyka, to wszystko rzeczywiście, no, trafnie opisuje patologie, z którymi obywatele mogą się stykać w konfrontacji z systemem. Jednakże, i tu pojawia się moja pierwsza wątpliwość. Obawiam się, że projekt koncentrujący się na tych jaskrawych, no powiedzmy medialnych przypadkach, może niechcący upraszczać te głęboko zakorzenione, systemowe przyczyny tych zjawisk. Bo te problemy często wynikają nie tylko z indywidualnej niekompetencji, złej woli czy, czy wręcz demoralizacji poszczególnych urzędników czy funkcjonariuszy. Ich źródła tkwią nierzadko znacznie głębiej. W jakości stanowionego prawa, w jego skomplikowaniu i wewnętrznych sprzecznościach, w utrwalonej przez lata kulturze instytucjonalnej pewnych organów, w niedofinansowaniu wymiaru sprawiedliwości czy, czy w braku odpowiednich mechanizmów nadzoru. Mam też, powiem szczerze, mm, istotne wątpliwości co do realnej skuteczności edukacji prawnej, prowadzonej głównie za pomocą krótkich, popularnych form jak te filmiki na TikToku. Jak zresztą sami autorzy projektu zauważają, system prawny bywa często celowo skomplikowany, niejasny, pełen pułapek proceduralnych.
Dokładnie.
Dokładnie. Czy zatem kilkudziesięciosekundowy klip nawet najbardziej chwytliwy, jest w stanie realnie wyposażyć obywatela w narzędzia potrzebne do skutecznego poruszania się w tym prawnym gąszczu, do zrozumienia niuansów procedury administracyjnej czy karnej? Czy nie rodzi to ryzyka takiej powierzchownej wiedzy, która w konfrontacji z machiną biurokratyczną, no, okaże się po prostu niewystarczająca i będzie prowadzić raczej do frustracji? Ponadto, no, fundamentalne pytanie dotyczy skalowalności i długoterminowej trwałości tej proponowanej zdecentralizowanej sieci wolontariuszy, tych, jak to określono, wolnych elektronów. Czy taka struktura, choć potencjalnie odporna na zewnętrzne ataki, jest w stanie efektywnie koordynować działania, utrzymać standardy i wywierać stałą presję w starciu z dobrze zorganizowanym, zasobnym i często niezwykle opornym na zmianę aparatem państwowym? Czy ten ambitny cel dziesięciu tysięcy pełnomocników, nawet jeśli zostanie osiągnięty, rzeczywiście przełoży się na wymuszenie systemowej zmiany, a nie tylko na szereg interwencji w pojedynczych, lokalnych sprawach? Istnieje moim zdaniem realne ryzyko, że cała ta cenna energia społeczna skupi się na leczeniu objawów, nie dotykając istoty problemów, takich jak sam proces legislacyjny, odpowiedzialność polityczna za stan państwa, czy ta głęboko zakorzeniona kultura bezkarności w niektórych jego segmentach.
Rozumiem te obawy dotyczące edukacji, ale pozwolę sobie spojrzeć na to troszeczkę inaczej. To prawda, system prawa jest złożony, czasem wręcz, no, mętny. Ale właśnie dlatego ta elementarna znajomość konstytucji, jej podstawowych zasad i gwarantowanych praw jest tak absolutnie kluczowa. Konstytucja stanowi przecież ten punkt odniesienia, taki swoisty kompas moralny i prawny, fundament, na którym obywatel może oprzeć swoje rozumienie tego, czego ma prawo oczekiwać od państwa i jego funkcjonariuszy. Ten przykład naruszenia zasady dwuinstancyjności z artykułu sto siedemdziesiątego szóstego, które przytoczyłyśmy w kontekście sprawy odebrania dzieci, pokazuje, że problemem często nie jest konieczność dogłębnego studiowania skomplikowanych kodeksów, lecz rażące, fundamentalne ignorowanie podstawowych zasad konstytucyjnych przez osoby działające w imieniu państwa. Projekt przecież nie zakłada, i to byłoby naiwnością, że każdy obywatel stanie się ekspertem prawnym po obejrzeniu kilku filmików na TikToku czy przeczytaniu ulotki.
Oczywiście.
Celem jest coś innego – dostarczenie podstawowej orientacji, zaszczepienie tej myśli „wiem, że mam takie prawo, wiem, że państwo ma wobec mnie obowiązki” oraz, co jest równie ważne, dostarczenie praktycznych narzędzi. Te gotowe wzory pism, wniosków, zawiadomień, o których mówi projekt, to jest konkretna pomoc w nawigacji po systemie. To nie jest substytut profesjonalnej pomocy prawnej w skomplikowanych sprawach, jasne, ale to jest sposób na przełamanie tej pierwszej, często psychologicznej bariery formalnej.
To pokazanie obywatelowi, że nie jest całkowicie bezbronny, że ma pewne możliwości reakcji, że może złożyć pismo, które ma jakąś strukturę, powołuje się na konkretne przepisy. Edukacja w tym ujęciu ma na celu przede wszystkim walkę z ignorancją i arogancją po stronie aparatu państwa, z tym powszechnym, jak się wydaje, lekceważeniem konstytucji przez urzędników, a nie zastąpienie formalnych studiów prawniczych. To ma być impuls do działania, a nie pełna recepta na każdy problem prawny.
To jest ważne ujęcie, które podkreśla rolę konstytucji jako tego punktu odniesienia. Niemniej jednak zastanawiam się, czy nie przeceniamy siły samej znajomości przepisów konstytucyjnych w zderzeniu z realiami praktyki stosowania prawa. Bo nawet jeśli obywatel jest świadomy swoich konstytucyjnych praw, to w praktyce, jak pokazują te przykłady z materiału źródłowego, często napotyka na mur obojętności, formalizmu lub wręcz celowej obstrukcji. Konstytucja jest formalnie nadrzędna, ale jej bezpośrednie stosowanie przez sądy czy organy administracji bywa, no, problematyczne. Widzimy to na przykładzie tej wspomnianej sprawy odrzucenia dowodu wideo przez sąd pod, wydawałoby się, absurdalnym pretekstem braku szczegółowego opisu sekunda po sekundzie. Czy sędzia nie znał konstytucyjnej zasady prawa do sądu czy zasady prawdy materialnej? Prawdopodobnie znał, ale zastosował przepis proceduralny w sposób skrajnie formalistyczny, być może ignorując ducha prawa. Podobnie w sprawie tego prokuratora, który w przypadku podejrzenia molestowania dziecka dokonuje własnej, subiektywnej i bagatelizującej interpretacji zdarzenia, nazywając niepokojące czyny erotyką.
Straszne.
Czy ten prokurator nie znał przepisów kodeksu karnego czy ustawy o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie? Zapewne znał, ale dokonał oceny, która wydaje się sprzeczna ze społecznym poczuciem sprawiedliwości i dobrem dziecka. To pokazuje, że problem leży nie tylko i nie zawsze w nieznajomości prawa przez obywateli, ale często w jego arbitralnym, uznaniowym, a czasem wręcz sprzecznym z logiką i etyką stosowaniu przez przedstawicieli samego systemu. Ta złożoność i niejasność prawa, o której mówiliśmy, często nie jest przypadkowa. Jak sama słusznie zauważyłaś, cytując projekt, bywa ona celowa, stanowi narzędzie władzy, swoisty język urzędowy, który utrudnia kontrolę społeczną i pozwala na większą swobodę interpretacyjną. Czy w takiej sytuacji sama znajomość kilku artykułów konstytucji i posiadanie standardowego, gotowego wzoru wniosku wystarczą, aby skutecznie przełamać opór sędziego okopanego za tarczą formalizmu proceduralnego, albo prokuratora działającego w ramach skomplikowanych wewnętrznych wytycznych i często nieprzejrzystych procedur?
Obawiam się, że zamiast oczekiwanej skuteczności takie podejście może prowadzić do jeszcze większej frustracji obywateli. Widząc, że mimo posiadania słuszności i tych narzędzi z projektu odbijają się od systemowej ściany, mogą poczuć się jeszcze bardziej bezsilni.
Rozumiem te wątpliwości dotyczące praktycznej siły przebicia, ale właśnie tutaj widzę kluczową rolę tej sieci pełnomocników Narodu Polskiego. Ten model wolnych elektronów, jak go nieco metaforycznie nazwano, i ta wynikająca z niego zdecentralizowana struktura, to moim zdaniem jest właśnie siła tej inicjatywy, a nie jej fundamentalna słabość, jak sugerujesz. Dlaczego? Ponieważ taka rozproszona struktura jest znacznie trudniejsza do zinfiltrowania, do centralnego sparaliżowania, czy po prostu do rozbicia przez aparat państwowy, który może poczuć się zagrożony taką oddolną kontrolą. Utrudnia to zduszenie całego ruchu w zarodku, co często spotyka bardziej sformalizowane inicjatywy. Ten przykład aktywisty przytoczony w materiałach, który podobno w ciągu zaledwie dwóch dni samodzielnie zebrał znaczącą liczbę podpisów pod pełnomocnictwami, pokazuje realny potencjał mobilizacyjny i tę oddolną energię, która wyraźnie drzemie w społeczeństwie, czekając na jakiś kanał ujścia. To nie jest tylko teoria, to są sygnały z praktyki. Wspólna tożsamość wizualna, choćby w postaci tego logo P N P na naklejkach czy materiałach informacyjnych, pełni ważną funkcję. Buduje poczucie wspólnoty, wzajemnej identyfikacji i rozpoznawalności. To jest istotne dla morale wolontariuszy i dla budowania zaufania wśród obywateli. To centralne biuro, o którym wspomina projekt, ma pełnić na początkowym etapie kluczową rolę wspierającą. Dostarczać wzory pism, pomagać w koordynacji działań, udzielać podstawowych porad, być może prowadzić centralną bazę wiedzy o przypadkach, interwencjach. Nie chodzi tu o tworzenie sztywnej biurokratycznej hierarchii, której projekt zdaje się unikać, ale o zapewnienie niezbędnego wsparcia logistycznego, merytorycznego i utrzymanie pewnych standardów działania. Cel dziesięć tysięcy pełnomocników, zgoda, jest bardzo ambitny, ale jego osiągnięcie stworzyłoby realną, rozproszoną po całym kraju sieć obywatelskiego nadzoru zdolną do monitorowania działań władz na poziomie lokalnym, w gminach, powiatach, województwach i szybkiego reagowania na dostrzegane nieprawidłowości. Taka skala, taka kapilarna obecność może już generować presję, która będzie odczuwalna systemowo, a nie tylko incydentalnie.
Przyznaję, decentralizacja ma swoje zalety, zwłaszcza w kontekście tej odporności na potencjalne represje czy próby marginalizacji. Jednak pojawiają się tu kolejne pytania praktyczne, na które, no, mam wrażenie, materiał nie daje pełnej odpowiedzi. Jak w tak luźnej strukturze, opartej na idei tych wolnych elektronów, zapewnić niezbędną spójność działania? Jak utrzymać pewne minimalne standardy jakościowe podejmowanych interwencji, aby były one merytoryczne i skuteczne, a nie chaotyczne czy wręcz szkodliwe?
Jak zapewnić jednolity przekaz na zewnątrz i efektywną wymianę informacji wewnątrz tej sieci? Co równie ważne, jak utrzymać motywację i zaangażowanie tysięcy wolontariuszy w perspektywie długoterminowej? Przecież nieuchronnie będą oni stykać się z oporem systemu, z biurokratycznymi przeszkodami, z porażkami w sądach czy urzędach, być może nawet z próbami dyskredytacji czy szykan.
I stopniowej fragmentaryzacji całego ruchu. Co więcej, czy taka zdecentralizowana, oparta na indywidualnych aktywistach sieć jest w stanie wywierać stałą, systemową presję na instytucje państwa, a nie tylko reagować ad hoc na pojedyncze, często nagłośnione medialnie kryzysy? Instytucje państwowe, czy nam się to podoba, czy nie, są przyzwyczajone do działania w ramach sformalizowanych struktur, prowadzą dialog z zarejestrowanymi organizacjami pozarządowymi, ze stowarzyszeniami, z partnerami społecznymi posiadającymi osobowość prawną. Czy nie istnieje ryzyko, że po prostu zignorują one taką rozproszoną sieć indywidualnych pełnomocników, traktując ich jako niegroźne, pojedyncze głosy, z którymi nie trzeba prowadzić formalnego dialogu? Wreszcie pojawia się też kwestia kontroli nad samą inicjatywą.
Bez silnych mechanizmów koordynacji, weryfikacji i wewnętrznej kontroli, czy nie ma ryzyka, że taka oddolna, dynamiczna inicjatywa zostanie w pewnym momencie przejęta lub zinfiltrowana przez grupy o zupełnie innych, być może partykularnych, politycznych lub nawet biznesowych celach, które wykorzystają jej potencjał dla własnych korzyści?
Nie podzielam tych obaw w aż takim stopniu. Wręcz przeciwnie. Uważam, że projekt uderza właśnie w korzenie problemu, a nie skupia się wyłącznie na objawach. Pytasz o przyczyny dysfunkcji państwa. Co jest fundamentalną przyczyną wielu patologii, o których mówimy w kontekście relacji obywatel-państwo w Polsce? Moim zdaniem jest to właśnie ta głęboko zakorzeniona bierność obywatelska, wynikająca często z niewiedzy i poczucia bezsilności. To jest brak realnej, codziennej kontroli społecznej nad działaniami władzy na wszystkich szczeblach. To jest ta niska świadomość prawna, która pozwala na arbitralność i arogancję urzędników. Projekt Świadomy Obywatel Silne Państwo adresuje dokładnie te fundamentalne kwestie. Budowanie świadomości konstytucyjnej, dostarczanie narzędzi i tworzenie mechanizmów egzekwowania odpowiedzialności przez samych obywateli to nie jest leczenie objawów chorobowych. To jest praca u podstaw, to jest próba zmiany samych fundamentów relacji obywatel-państwo, przywrócenia obywatelom poczucia sprawczości. Kiedy zorganizowani obywatele, działający w ramach sieci P N P, reagują na konkretne, udokumentowane nadużycia, jak ta wspomniana wcześniej bezkarność sędziego czy inne przypadki opisane w materiale, to nie jest tylko jednostkowa interwencja w obronie jednej osoby. To jest coś znacznie ważniejszego. To jest przywracanie w praktyce na konkretnym przykładzie fundamentalnych zasad państwa prawa, zasady równości wszystkich wobec prawa, bez względu na zajmowane stanowisko i zasady odpowiedzialności władzy publicznej przed suwerenem, którym zgodnie z konstytucją jest naród.
Każdy taki przypadek odpowiednio nagłośniony i, miejmy nadzieję, skutecznie przeprowadzony, ma potencjał oddziaływania systemowego. Po pierwsze, pokazuje innym obywatelom, że opór wobec patologii jest możliwy, że nie są sami, że istnieją mechanizmy obrony. Po drugie, wysyła sygnał ostrzegawczy do urzędników i funkcjonariuszy. Pokazuje, że ich działania są obserwowane i że nie mogą liczyć na całkowitą bezkarność. To jest właśnie budowanie silnego, praworządnego państwa od dołu poprzez aktywne społeczeństwo obywatelskie.
Pozwolę sobie jednak na pewną polemikę. Zgadzam się całkowicie, że bierność obywatelska jest poważnym problemem i jej przezwyciężenie jest kluczowe. Jednak skupienie się niemal wyłącznie na tych indywidualnych interwencjach i budowie sieci pełnomocników, choć samo w sobie cenne, niesie ze sobą istotne ryzyko odwrócenia uwagi i, co ważniejsze, tej ograniczonej energii społecznej od potrzeby znacznie głębszych, bardziej strukturalnych reform systemowych. Pytanie brzmi, czy zmuszenie jednego, dziesięciu czy nawet stu nieuczciwych sędziów, prokuratorów czy urzędników do poniesienia odpowiedzialności faktycznie zmieni całą kulturę instytucjonalną, która często przez lata na takie zachowania przyzwalała lub wręcz je promowała? Czy taka oddolna presja, nawet jeśli skuteczna w pojedynczych przypadkach, rozwiąże fundamentalny problem chaosu legislacyjnego, niskiej jakości stanowionego prawa, które często samo w sobie stwarza pole do nadużyć i dowolnych interpretacji?
Czy wpłynie na system kształcenia przyszłych prawników, sędziów i prokuratorów, na wpajanie im odpowiednich standardów etycznych i poczucia służby publicznej? Czy zapewni odpowiednie zasoby finansowe i narzędzia instytucjom państwa, sądom, prokuraturze, policji, aby mogły one działać sprawnie, efektywnie i zgodnie z najwyższymi standardami praworządności? Obawiam się, że bez równoległych, systematycznych działań podejmowanych na poziomie legislacyjnym, czyli poprawa jakości prawa, instytucjonalnym, reforma struktur, mechanizmów nadzoru i edukacyjnym w ramach formalnego systemu kształcenia, same działania obywatelskie, nawet najbardziej ofiarne i liczne, mogą okazać się, no, przysłowiową walką z wiatrakami. Cenna energia społeczna, która jest zasobem ograniczonym i trudnym do wygenerowania, może zostać spożytkowana na gaszenie pożarów, na działania o relatywnie niewielkim jednostkowym zasięgu, podczas gdy te fundamentalne mechanizmy systemowe, które generują te patologie, pozostaną nietknięte. To trochę jakbyśmy skupili się wyłącznie na leczeniu bólu głowy środkiem przeciwbólowym, nie próbując jednocześnie zdiagnozować i wyeliminować przyczyny samej dolegliwości, która może tkwić znacznie głębiej.
Podsumowując moje stanowisko w tej dyskusji, no cóż, konsekwentnie podtrzymuję, że inicjatywa Świadomy Obywatel, Silne Państwo Mimo tych potencjalnych wyzwań, o których mówiliśmy, stanowi realistyczną i, co ważniejsze, absolutnie niezbędną drogę do rzeczywistego wzmocnienia społeczeństwa obywatelskiego w Polsce. Poprzez edukację konstytucyjną, dostarczanie praktycznych narzędzi i budowę tej oddolnej sieci kontroli społecznej, projekt ten ma realny potencjał przywrócenia podmiotowości obywatelom i, no, realnej władzy suwerenu, czyli narodowi. Jest to działanie u samych podstaw, które może i moim zdaniem powinno zainicjować szerszą, pozytywną zmianę w funkcjonowaniu naszego państwa.
Z mojej strony, uznając niezaprzeczalną wartość samego podnoszenia świadomości obywatelskiej i każdej formy aktywizacji społecznej, no bo to jest zawsze cenne. Nadal jednak wyrażam te uzasadnione, jak sądzę, wątpliwości. Dotyczą one tego, czy metody i narzędzia proponowane w tym konkretnym projekcie są wystarczające, by samodzielnie przezwyciężyć te głęboko zakorzenione, wieloletnie problemy systemowe w relacjach obywatel-państwo. Skuteczna i przede wszystkim trwała zmiana prawdopodobnie wymaga bardziej kompleksowego podejścia, takiej swoistej synergii, umiejętnego połączenia tej oddolnej presji i kontroli obywatelskiej z równie potrzebnymi reformami instytucjonalnymi i legislacyjnymi przeprowadzanymi na wyższym centralnym szczeblu.
Niewątpliwie. Kwestia erozji zaufania do państwa i jego instytucji oraz poszukiwanie skutecznych mechanizmów kontroli obywatelskiej to jest jedno z kluczowych wyzwań, przed którymi stoi współczesna Polska. Przedstawiony w analizowanym przez nas materiał projekt Świadomy Obywatel Silne Państwo oferuje jedną z możliwych, na pewno interesujących odpowiedzi na te wyzwania, koncentrując się na sile oddolnej mobilizacji, edukacji opartej na konstytucji i, co ważne, bezpośrednim zaangażowaniu obywateli.
Nasza dzisiejsza rozmowa, mam nadzieję, pokazała, że ocena potencjału, ale i no, ograniczeń takich inicjatyw nie jest prosta ani jednoznaczna. Zależy ona w dużej mierze od przyjętej perspektywy, od tego, na które aspekty tej złożonej rzeczywistości zwrócimy większą uwagę. Analizowany materiał wraz z jego diagnozami i propozycjami dostarcza wielu cennych argumentów i przykładów do dalszej, pogłębionej refleksji, zarówno nad kondycją obecnych relacji obywatel-państwo, jak i nad różnymi możliwymi drogami ich naprawy w przyszłości. Ostateczną ocenę wartości i szans powodzenia tego projektu pozostawiamy oczywiście Państwu.